Dzień dobry, dobry wieczór, witajcie. Wszyscy stali widzowie, którzy regularnie spacerują z nami po Los Angeles, pewnie wiedzą, pewnie pamiętają, że jeden z naszych ostatnich live zakończyliśmy dokładnie w tym miejscu. I również wtedy powiedziałam Wam, że nigdy, przenigdy nie byliśmy tutaj w nocy i musimy to nadrobić. Nadrabiamy to oczywiście dzisiaj. Jest to miejsce, które mogliście widzieć wiele razy w moich różnych odcinkach. Nie chciałabym się powtarzać, ale i również na kanale mamy dość sporo nowych osób, także szybciutko, pokrótce. Mamy tutaj instalację artystyczną, która nosi nazwę Urban Light, czyli światło miejskie. Dokładnie są tutaj 202 lampy, które w latach 1920-1930 zdobiły ulice głównie południowej Kalifornii. Wszystkie te lampy należały do jednego kolekcjonera, który dawno, dawno temu gdzieś na jakimś pchlim targu znalazł dwie bardzo ciekawe sztuki i stwierdził, że będzie kolekcjonował i właśnie w ten sposób zaczęła się ta jego pasja. W 2008 roku postawiono tą instalację artystyczną i jak widzimy, lampy pięknie świecą w nocy. Mamy tutaj bardzo, bardzo dużo turystów mimo późnej godziny, 9 w nocy, więc gdyby ktoś z Was był gdzieś w okolicy i miał ochotę zobaczyć to miejsce na własne oczy, zrobić sobie fajne zdjęcia, niekoniecznie właśnie w dzień, ale w nocy, to polecam. Tymczasem ja postanowiłam sobie tutaj przycupnąć, usiąść na chwilę i stwierdziłam, jak to mówią, trochę do nich pogadam. Nie mogę powiedzieć, że będzie to QnA, dlatego że spotykamy się co tydzień i co tydzień na live zadajecie pytania, na które na bieżąco odpowiadamy, ale nie wszyscy widzowie są z nami na tych spotkaniach na żywo, więc pod filmikami pojawiają się Przeróżne pytania, różne ciekawe komentarze. No i stwierdziłam, że wybiorę kilka takich mniej lub bardziej ciekawych, no i odpowiem. Pierwsza rzecz, pierwszy temat. Dość dawno temu zrobiliśmy z Pawłem taki filmik plusy i minusy życia w Los Angeles. No i powiem szczerze, że nie wiem, czy po tych dwóch, a i nawet prawie trzech latach to samo byśmy mówili. Może w 80-90% tak. Natomiast ktoś z widzów zadał bardzo fajne, bardzo ciekawe pytanie, czy możesz wymienić jedną najlepszą i najgorszą rzecz w USA? No i stwierdziłam tak, że gdyby ktoś tak nagle, znienacka, powiedzmy sobie w biegu, gdzieś spacerując po ulicy, zaczepił mnie i z mikrofonem pyta, najlepsza rzecz w USA, wiecie, tak bez zastanawiania się, to z pewnością powiedziałabym przyroda, natura, parki narodowe. Myślę, że nie jeden z widzów ze mną się zgodzi, że Stany Zjednoczone mają niepowtarzalną i jedyną w swoim rodzaju właśnie przyrodę. Myślę, że żaden inny kraj na całym świecie nie ma tak pięknej i cudownej natury. Kiedy zaczniemy jeździć, kiedy zaczniemy zwiedzać i złapiemy tego takiego, jak to mówią, bakcyla, to chcemy więcej i więcej i nas ciągnie, żeby jeździć i widzieć kolejne nowe miejsca. I myślę również, że gdyby ktoś miał możliwość, czas i ochotę, no i oczywiście dość sporo pieniędzy, bo jak wiadomo, zwiedzanie i podróże kosztują, to można by było Stany zwiedzać i zwiedzać no chyba do końca życia, bo jest tak tego dużo, tak tego sporo. Natomiast druga rzecz, ta najgorsza, gdyby ktoś teraz przyszedł tutaj do mnie i tak, wiecie, szturchnął mnie i mówi: hej, powiedz najgorszą rzecz, jaka jest tutaj w USA, rzecz, której po prostu nie lubisz, to ja oczywiście bez zastanowienia powiedziałabym jedzenie. Nie jest dla nikogo żadną tajemnicą ani zdziwieniem, że niestety, tak to ujmę, ale żarcie mamy tutaj tragiczne. Tragiczne. Zaczynając od wszystkich rzeczy, produktów spożywczych, które znajdują się na półkach, w kartonach, od wszystkiego, co jest w lodówkach, od mrożonek, od jedzeń, które wkłada się do mikrofalówki na kilkanaście, kilkadziesiąt sekund i są gotowe do spożycia, chleby, które mają datę przydatności 2-3 tygodnie i leżą w workach, na półkach, w składzie pół tablicy Mendelejewa, to jest po prostu Tragedia. Kolejna rzecz to jest na przykład mięso z laboratorium. Idziesz sobie do sklepu, myślisz, ok, dzisiaj kupię na przykład rybę na obiad, zjem coś zdrowego. Bierzesz opakowanie ryby, odwracasz, a z tyłu czytasz, że jest to produkt pochodzący z Chin. Zdarzy się również, że takie produkty pochodzące z Chin to jest napisane, że są dziko łowione, ale nadal są to produkty pochodzone z Chin. No i co możemy powiedzieć? Nie, dziękuję. Sok jabłkowy, koncentrat z Chin. Rodzynki z Chin. Jakieś, wiecie, ziarna typu słonecznik, ziarna dyni, wszystko, wszystko z dyni i tak można po prostu wymieniać i wymieniać. Kolejną, no, ciężką, trudnym tematem, który już gdzieś tam poruszałam w moich filmikach, jest cały biznes związany z tym jedzeniem organicznym i nieorganicznym. No i dla mnie największą, najgorszą rzeczą są warzywa, świeże warzywa i owoce, które mamy w sklepach, sklepach spożywczych, w marketach, które są wysprejowane produktem, który nazywa się Apeel. Tak naprawdę jest to tak zwany, mówią na to coating, który pokrywa warzywa i owoce i ma za zadanie przedłużyć ich świeżość. Ma za zadanie zrobić wszystko, aby warzywa i owoce tak szybko się nie psuły. I teraz dla wszystkich niewtajemniczonych pozwólcie, że posłużę się telefonem i przeczytam, co to jest ta firma Apeel i o co w tym chodzi. Może nie dokładnie o co w tym chodzi, ale ciekawostkę, no bo jak to niektórzy mówią, Kalifornijka z ciekawostek słynie, także pozwolę sobie przeczytać. Firma Apeel została założona w Kalifornii w 2012 roku przez pana o imieniu James Roger po otrzymaniu dotacji w wysokości 100 tysięcy dolarów. Dotacji oczywiście właśnie na otworzenie tego biznesu od fundacji Billa i Melindy Gatesów na pomoc w ograniczeniu marnowania żywności. Powtarzam jeszcze raz, na pomoc w ograniczeniu marnowania żywności. Nie wiem, czy tutaj ktoś z Was jest zdziwiony. Jedyne, co można powiedzieć, co my byśmy zrobili bez tego naszego wujaszka Billa, który tak bardzo się o nas martwi i tak bardzo się o nas troszczy, prawda? Oczywiście we wszystkich tych produktach jest tona cukru i tłuszcz i co mogę powiedzieć? Już oczywiście jesteśmy w stanie się zdrowo odżywiać, jeść zdrowe rzeczy, ale pierwsze, W większości musimy sami wszystko gotować, robić w domu. Druga rzecz, trzeba wszystkie produkty, półprodukty, no tak, po pierwsze czytać etykiety, a po drugie, tak jak na przykład warzywa i owoce, kupować od farmerów, od sprawdzonych, lokalnych farmerów. Oczywiście wszystkie te produkty są 2-3 razy drożej. Najlepiej byłoby uprawiać, hodować warzywa i owoce samemu, no ale w takim mieście dużym jak Los Angeles nie jest to wręcz możliwe. No i na temat jedzenia można by było mówić i mówić i można by było zrobić osobny odcinek, natomiast ja mam tutaj ogromną prośbę do wszystkich moich widzów mieszkających właśnie tutaj w USA, aby podzielili się tym, jak oni uważają, co według Was jest najgorszą i najlepszą rzeczą w USA, co lepszego jest na przykład w Polsce, jakie są Wasze zdania, jakie są Wasze opinie. Wiem, że często również widzowie podzielają nasze zdanie na temat jedzenia, bo wyobraźcie sobie, że my jadąc do Polski, my się zachwycamy ziemniakami, jabłkami, śliwkami, dlatego że one mają całkowicie, całkowicie inny smak i właśnie myślę, że nie jedna osoba mieszkająca w USA, zwłaszcza osoby mieszkające po 20-30 lat i więcej, właśnie to potwierdzą. Ale oczywiście mam również prośbę do widzów, którzy może kiedyś byli tutaj na wycieczce i mają swoje jakieś opinie, spostrzeżenia, jak i również do wszystkich moich widzów, którzy interesują się światem, interesują się Ameryką, wiele czytają, oglądają przeróżne filmy, dokumenty. Jakie są właśnie wasze zdania, wasze opinie, co według was jest najlepsze i najgorsze za wielką wodą? W międzyczasie ja przechodzę do drugiego tematu. W komentarzach bardzo często pojawiają się prośby od widzów i sugestie, co i gdzie powinniśmy nagrać, gdzie powinniśmy robić filmiki, jakie tematy poruszać. I tutaj również przeczytam kilka takich komentarzy. Może dla odmiany warto wybrać się w teren, zamiast tkwić w korkach czy otaczać się betonem i szkłem. Nie nudzi Was pokazywanie w kółko tych ulic i betonu, kiedy pojedziecie wzdłuż Kalifornii pokazać coś innego. Są również prośby o to, aby pokazać Dolinę Krzemową, Palo Alto, żeby pokazać na przykład, gdzie w wypadku zginął aktor Paul Walker, gdzie jest pochowany Michael Jackson, gdzie jest pochowana Marilyn Monroe, pokazać domy znanych osób, znanych aktorów, gwiazd, celebrytów.
No i tutaj muszę Was bardzo, może nie bardzo, ale trochę rozczarować, że my niestety nie mamy zamiaru robić tego typu filmików. Głównie to dlatego, że po pierwsze, nie są to tematy, które by nas osobiście interesowały. Po drugie, nie widzimy najmniejszego sensu w tym, aby pokonywać dość sporą ilość kilometrów, a dokładnie dość sporą ilość mil w poszukiwaniu domu jakiegoś celebryty, podjechać na dane miejsce i, jak to mówią w Polsce, pocałować klamkę, dlatego że domy te wszystkie zazwyczaj mają wysokie ogrodzenia, wysokie żywopłoty, bramy i nawet jeśli ktoś jeździ wycieczką z Hollywood, która nazywa się Movie Stars Homes albo Celebrity Homes i tak dalej, to właśnie tak to wygląda, że podjeżdżamy pod czyjąś bramę, ludzie siedzą zachwyceni w tym busie, robią zdjęcie żywopłotu i jadą dalej. Także musicie nam wybaczyć, ale nie będziemy tego robić. No i trzecia, ostatnia rzecz, nie ma taką tematyką zbyt wielkiego zainteresowania, bo wierzcie nam, dla nas nie ma sensu jeździć po mieście i dla kilku zainteresowanych osób robić danego filmiku. No i najlepszym przykładem jest tutaj jeden z poprzednich odcinków, Park Palmowy Santa Monica. Odcinek ten ma około 4000 wyświetleń i kiedy widzowie z jednej strony są zachwyceni, bo im się podobało i piszą, że chcieliby więcej takich obrazów, takich vlogów, takich widoków, no to my patrzymy z innej, z drugiej perspektywy, że kiedy odliczymy sobie koszty związane z paliwem, kiedy odliczymy koszty związane z parkingiem, to wychodzi nam około dolara na godzinę. I teraz chciałabym, żebyście nas zrozumieli i zarazem zadali sobie takie pytanie, czy sami chcielibyście coś robić właśnie za $1, bo myślę, że pewnie nie, no słabo, prawda? Słabo. Także tak, ale oczywiście nie powiem, że nie skorzystamy nigdy z waszych rad i nigdy nie nagramy filmiku, o który proszą nas widzowie, ale wierzcie mi, to musi być coś naprawdę takiego szałowego, fajnego, żebyśmy stwierdzili, tak, zrobimy to, to będzie coś fajnego. I tutaj chciałam jeszcze dodać, że kanał jest dość mocno zróżnicowany. Pojawiają się przeróżne tematy. Ja wiem, że są tego plusy i minusy, ale my już od Dość dawna nagrywamy te filmiki, widzimy, co się ludziom podoba, jak ten YouTube działa, jak działa algorytm, co widzowie chcą oglądać, więc stwierdziliśmy, że po prostu będziemy to robić po swojemu. Wiem, że niektórym ta różnorodność na kanale może przeszkadzać, a innym się podoba, dlatego że jak sami pisaliście, nie ma nudy. Poczekam, aż tir przejedzie. Jak sami pisaliście, nie ma po prostu nudy. Nigdy nie wiecie, o czym będzie kolejny odcinek, czym was zaskoczymy i właśnie dużej ilości widzów się to podoba. I ja również sama uważam, że nie ma nudy i niech tak, słuchajcie, niech tak po prostu pozostanie. Kolejny temat. W ogóle wam powiem, że jestem bardzo, ale to bardzo zdziwiona, że jest tutaj tak duża liczba osób. Ja tutaj siedzę, nie zwracam na nich uwagi, ale wiem, że wy to wszystko będziecie widzieć. Okej. Rzecz kolejna, trzeci temat. Jak już mówię, że nie ma nudy, to wiele razy wam wspominaliśmy, że czytamy wszystkie wasze komentarze. Czasem sobie coś dopowiemy i się tam, wiecie, wesoło chichramy w domu i jest wesoło. Czasem nie na wszystkie komentarze, które nam się podobają albo z którymi się zgadzamy, pasuje nam po prostu odpowiadać no, z przeróżnych względów, ale od czasu do czasu na kanale pojawiają się osoby, które gdzieś tam na siłę chcą nam dokuczyć, chcą nas obrazić. No i wiadomo, że no jest to gdzieś tam jakimś standardem, do tego się również przyzwyczailiśmy, ale większość tych osób pojawiających się są to osoby, które mieszkają tutaj, które mieszkają w USA. Powiedziałabym nawet 90% to osoby mieszkające w Kalifornii, którym gdzieś jest nie na rękę mój kanał, którym nie podobają się poruszane przeze mnie treści. I często zdarza się tak, że ktoś z mieszkańców tu Kalifornii od swoich znajomych, od swojej rodziny otrzymuje mój filmik z pytaniem, czy tak rzeczywiście jest w tej Kalifornii, czy to prawda, co ta dziewczyna tam na tych swoich vlogach pokazuje. No i właśnie w komentarzach pojawiają się widzowie. Rzecz, którą dość dobrze pamiętam, jest komentarz pewnej pani, która wręcz zasugerowała, iż ja na potrzeby filmików sama rozrzucam śmieci po ulicach, po chodnikach.
Tak aby mieć więcej wyświetleń i aby więcej pieniędzy zarabiać na tych odcinkach. Pani również stwierdziła, że pojawiający się bezdomni w moich vlogach są to statyści, którym ja płacę za występowanie, ale oczywiście nie dowiedziałam się, ile ja im za to płacę. Natomiast pani stwierdziła, że ona również mieszka w Kalifornii i u niej nic a nic takiego nie ma i wszystko, co jest w moich filmikach, jest po prostu przeze mnie wymyślone. Więc ja chciałam powiedzieć tak, owszem, proszę pani, ja się zgadzam z panią, że u pani takich rzeczy jak u nas w Los Angeles nie ma. I za przeproszeniem, jeśli ja pojadę, wybaczcie mi, ale muszę to powiedzieć, jeśli ja pojadę w pizdu za Los Angeles, pojadę na wiochę, to rzeczywiście tam nie będzie brudno, tam nie będzie bezdomnych, będzie czysto, cicho i spokojnie. Ja nigdy w żadnym moim filmiku nie powiedziałam, że u pani Krysi z Dzisi, Marysi, która mieszka 200-300 mil za Los Angeles, jest to samo, co tutaj u nas. Natomiast jeśli ty masz problem z tym, bo nie wiesz, co odpowiedzieć swojej rodzinie bądź znajomym, bo może jest ci wstyd, może jest ci głupio, to weź telefon, weź kamerę i nagraj to, pokaż im, jak jest u ciebie. Dodaj filmik na YouTube, my wszyscy chętnie bardzo, ale to bardzo to zobaczymy. I drażni mnie to, że po prostu ludzie wmawiają mi, że ja coś wymyślam i coś robię na siłę. Nie byłabym w stanie, wierzcie mi, nie byłabym w stanie tego robić. I teraz sobie jeszcze tak myślę, że jeśli ktoś ma problem z pojawianymi się moimi odcinkami na kanale i nie wie, co odpowiedzieć swojej rodzinie, znajomym, to na następny raz powiedz, że ty nie wiesz, co to jest za dziewczyna, co ona opowiada, może jakaś wariatka, może na przykład mieszka gdzieś na slumsach w Hollywood, u niej tak jest, ale u ciebie tak nie ma. Dodaj tylko, że mieszka na slumsach tuż przy samym deptaku z gwiazdami, tam gdzie są raz do roku rozdawane Oscary. Niech wiedzą, gdzie są te hollywoodzkie slumsy. Możesz powiedzieć, że u ciebie jest pięknie, ładnie, czysto. Ty leżysz pod palmami i po prostu pachniesz. U ciebie biznesy kwitną, nie ma kto pracować, brakuje rąk do pracy i dlatego gnają tłumy nielegalnych imigrantów z południa właśnie do Ameryki. No słuchajcie, nic innego nie jestem w stanie powiedzieć. I tutaj jeszcze z takim ogromnym uśmiechem od ucha do ucha chciałabym pozdrowić wszystkich mieszkańców hrabstwa Orange County, którzy pojawiają się w moich filmikach, dokładnie w komentarzach pod filmikami i zawsze mówią: Ja mieszkam w Orange County i u mnie tego nie ma. No i świetnie, tylko chciałam się zapytać, do czego to? Słuchajcie, come on, kogo to interesuje, że ty mieszkasz w Orange County? Są to rzeczy dla mnie po prostu niezrozumiałe. Okej, rozgadałam się. Kolejna rzecz, o której chciałam powiedzieć. Jeszcze jedną rzecz sobie przypomniałam. No, jak mówię, że się pojawiają osoby, które chcą nam obrazić, pod ostatnim filmikiem z Beverly Hills pojawiło się kilka osób, które no, też chciały nas obrazić i na przykład komentarz typu biedne Polaczki albo nigdy was nie będzie stać na zakupy na Rodeo Drive. Więc no po pierwsze jest to trochę słabe, a po drugie chciałam powiedzieć, że ja nigdy, przenigdy nie wstydziłam się powiedzieć, że ja mam sukienkę za 10 dolców i nie jest to sukienka za 1000 dolarów. Wierzcie mi, że ja nikomu nie odczuwam potrzeby udowadniać, ja nie muszę nikomu udowadniać, czy mnie na coś stać, czy nie. I czy ja kupuję tu, czy tam i w jakich to są cenach rzeczy, ubrania, buty i tak dalej. I teraz, gdybym ja nawet miała bardzo dużo pieniędzy i byłoby mnie stać na zakupy właśnie na Rodeo Drive, to po pierwsze mam trochę oliwy w głowie, a po drugie nie wyobrażam sobie klapkami na przykład Balenciagi za 1000, 1200, 1500 dolarów szurać po brudnych, klejących, obrzyganych chodnikach Hollywood na przykład. I jeszcze tutaj jedno moje pytanie do takiego mądrego widza, komentatora. Czy ty, drogi widzu, kupujesz swoje ubrania, na przykład t-shirt na Rodeo Drive za 700 dolarów, którego produkcja to jakieś 2-3 dolary w Chinach albo w Bangladeszu? Napisz, napisz w komentarzu. Naprawdę napisz, napisz w komentarzu. No i na koniec jest totalny hit, bo widzicie, tak jak dzisiaj siedzę sobie tutaj i jest głośno, chodzą ludzie, jest szum ulicy, jeżdżą auta, autobusy, tiry, które widziałam, mają dostawę produktów do sklepów spożywczych. Mój mikrofon ściąga szum z ulicy. I tak pod ostatnim filmikiem pan Zenon napisał komentarz. Kup sobie mikrofon. Na co ja Zenkowi odpowiadam.
Haha, to, że nie widzisz mikrofonu, to nie znaczy, że go nie mam. Tak więc, tak, drogi widzu, chciałam Ci powiedzieć, że to, że ja mikrofonu mojego nie pokazuję gdzieś tutaj poprzyczepianego, to nie znaczy, że go nie mam. Mój mikrofon jest zawsze ze mną. Nie mogę powiedzieć, że jest on gdzieś głęboko schowany, ale tak, mam go przy sobie. I teraz odkryjecie tajemnicę Kalifornijki. Jest akurat ciemno, więc mikrofon się świeci. Kalifornijka ma mikrofon zawsze schowany tutaj między cycuszkami. Mikrofon jest przypięty do stanika i zawsze, i zawsze jest ze mną. Czasem nam się zdarzyło, żeby gdzieś w jakieś gorące, upalne dni nawet się razem spociliśmy. Mikrofon ma tutaj takie futerko. No i możecie sobie wyobrazić, że mi tam czasem podczas nagrywania tych wszystkich ponad 240 odcinków robi kiziu-miziu w środku. No i jak już znacie moją tajemnicę, to pewnie nikt nie będzie chciał ze mną robić wywiadów, no bo Kalifornijka, bo Aśka trzyma mikrofon w cyckach, ale nie, moi drodzy, mamy ze sobą drugi mikrofon, który tak naprawdę chciałam wam pokazać, ale teraz sobie przypomniałam, że zostawiłam go ze sobą na wózku. I drugi mikrofon jest to mikrofon zapasowy, który używa czasem Paweł, który ma niezdjętą z siebie jeszcze folijkę, więc gdyby ktoś chciał i miał ochotę wystąpić ze mną na wywiadzie na kanale, to oczywiście zapraszam. Teraz widzę, że mój operator kamery szuka drugiego mikrofonu. Ja wiem, gdzie go schowałam, więc zaraz wam pokażę. O, nie mam. Nie mam. Mam nadzieję, że go nie zgubiłam. Pewnie gdzieś jest w torbie. Także tak. Także tak i tym miłym akcentem kończę dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że mikrofonu nie schowałam, nie zgubiłam. No bo co? No bo wtedy tylko zostanie ten jeden, który jest schowany w cyckach. No i tyle. No i kończę. Jeśli podobają Wam się takie odcinki, kiedy jest Los Angeles nocą, napiszcie w komentarzu. Przypominam również, że w weekend Paweł będzie jeździł nocą, także będzie live nocny. Śledźcie kanał na bieżąco. Dziękuję Wam wszystkim za obecność, za wspólnie spędzony czas. Kolejny odcinek vlog będzie bardziej interesujący. Będzie to odcinek tematyczny, także dziękuję, zapraszam i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa, pa.
A jednak musiałam się jeszcze, jeszcze, jeszcze raz włączyć i pokazać Wam, że nie oszukuję, że nie kłamię. No bo Paweł mówi do mnie, przecież już nikt nie będzie chciał z Tobą nagrać żadnego odcinka, także tak, moi drodzy, ten włączony to jest mój, ten z cycków, a ten drugi jest <laughs> czysty, czysty, <laughs> czysty. Czysty, nieużywany. No i powiem tak, Paweł nie wkłada go w żadne dziwne miejsce, <laughs> także <laughs> gdyby ktoś miał ochotę, no to naprawdę, to zróbcie ze mną jakiś odcinek. Zapraszam. No, tyle. Słuchajcie, jest prawie 10 wieczór. Wracamy do chaty. Jeszcze raz. Pa, pa.